A trawa jak długo wam rosła?
No, na jesieni 2,12 zasiana była to, czyli cały te, na jesieni było raz skoszone, no 2,12, a 2,13 cały rok była koszona. No, cały czas pielęgnowana, aż no to i teraz raz kosiłem, no.
Jest natrysk tutaj.
No to, no, czyli na boisku jest nawodnienie, tak?
Aha.
Automatycznie się samo włącza, no. I tak stopniowo to, a zresztą u nas tu są wesela i z wesel te pieniądze, tylko przez gminę szły, no.
Zobacz pan, mamy.
Mhm. A jaki w ogóle koszt takiej nawierzchni zrobić?
A trudno powiedzieć, <laughs> ale ja wiem, ogrodzenie bramki to takie oto robił tu wykonawca taki z Łaz, co siatkę robi, to chyba 50 tysięcy za to wszystko, za te kojce dla rezerwowych, siatka, wszystko, bramki robione też były, tamte barierki i tam jeszcze te siedziska tam takie będą ławki, nie będą tam żadne tam trybuny, tylko tego. To gdzieś w granicach 50 tysięcy kosztuje, no.
A resztę mi trudno powiedzieć, ale podejrzewam, że tu no, trawa to tam ile mogła, tam 150 kilo trawy to wiadomo ile tam kosztuje, no.
Żeby nie kosztowało, ale stać.
Nawodnienie w tym kosztowało 43 tysiące, no i tu to 100. No podejrzewam, że to poniżej 200. Poniżej 200 na pewno to wszystko kosztuje.
Kurczę nie.
No. Poniżej 200. A takie drobne, o jak te tuje dookoła obsadziłem 300 ponad, to takim sposobem o. Jeden kibic dał, drugi dał, to tak, no, tak się skombinowało i się posadziło, no. Ten co miał tu w Łazach, bo on ma te tuje tak samo, policzył taniej. No.
Czyli jak się chce, to można zrobić.
No jak się chce, to można. <laughs> Wszystko.
Musi być organizacja.
Te, podejrzewam, że pewnie niewiele więcej jak 150 tysięcy tutaj na to poszło pieniędzy.
Ktoś odpowiedzialny za to. No. Ktoś odpowiedzialny za to musi być, żeby się to lepiej.
No. Tak.
A tam ta część, która jest dla kibiców, co tam będzie?
Jeden na...
No te barierki, no i tam będą te siedzenia tam, no. Tylko jeszcze nie ma tych tam tych deszczułek tych takich na ławki, bo nie zdążyli zrobić. No. Na razie będzie tak, to co tam tutaj kibiców więcej przyjdzie, jak tam 60 metrów jest bieżących, to siądzie 120 ludzi, nie?
A może Orlęta zechce przyjechać tu?
No. No. Kto?
Orlęta może zechce się wynająć.
A po co? A co, nic swojego lepszego nie mają? <laughs> No.
Jest tam likwiduję.
Te.